Jest to pomnik, który powstał z okazji stulecia Jagiellonii. E, nawiązuje on do początków e, naszego klubu. E, upamiętnione zostaną dwie postacie, przedstawiciele sekcji e, piłki nożnej przedwojennej Jagiellonii. E, najlepszy piłkarz tamtego okresu naszej drużyny, Antoni Komenda-Borowski, reprezentant Polski, oraz e, Julian Buchcik, e, wspaniały działacz, organizator, związany z naszym klubem e, praktycznie przez cały e, okres dwudziestolecia międzywojennego.
Wybór postaci, które będą na cokole pomnika, nieprzypadkowy. Podejrzewam, a nawet jestem pewien, że wybór miejsca również nieprzypadkowy. Stadion, a właściwie tuż przed stadionem zlokalizowany ten pomnik został. To jest no, miejsce chyba najwłaściwsze, nawiązujące też do historii Jagiellonii.
Zgadza się, no, też upamiętnione są osoby związane z sekcją piłki nożnej. Wiadomo, że Jagiellonia była klubem wielosekcyjnym, szczególnie w okresie międzywojennym, no ale dzisiaj tak naprawdę Jagiellonia jest kojarzona z tą jedną dyscypliną, czyli z piłką nożną. Zdajemy, znajdujemy się na stadionie e, piłkarskim, a więc e, nieprzypadkowo akurat to piłkarze przedwojennej Jagiellonii, nawiązujący do jej początków, znaleźli się właśnie na e, cokole.
Ten pomnik to nie tylko w mojej ocenie takie oddanie im hołdu i pamięci za to, co zrobili dla klubu, ale też myślę dla całego miasta. I stąd jest tak dużo nie tylko kibiców Jagiellonii, ale też zwykłych mieszkańców.
Dobrze, że pan o tym wspomniał. Frekwencja dzisiaj dopisała, nawet pomimo pogody, która nad naszymi głowami no nie jest zachwycająca, ale to cieszy, prawda?
No ja myślę, że ta idea wszystkich łączy niezależnie od pogody i, i to, tak jak pan powiedział, to cieszy, ale to też buduje, że tak wiele, tak wielu mieszkańców e, pamięta. Także ja się tego niezmiernie cieszę. Cieszę się też, że sam osobiście wsparłem ten, budowę tego pomnika, e, ale my jako Zarząd Województwa Podlaskiego też wspieramy nie tylko e, klub Jagiellonii Białystok, ale też i kibiców Jagiellonii Białystok w przeróżny sposób, zarówno finansowy, logistyczny, a nawet czasami prze-, przekazując kibicom choćby jakieś e, e, produkty z naszego województwa, które mogą oni zawieźć dla kibiców e, e, innych drużyn. Także w wszelaki sposób jesteśmy zawsze do dyspozycji kibiców, wspieraliśmy kibiców, cieszymy się z tej wspaniałej inicjatywy, bo to oni przede wszystkim to wymyślili i tym, że mieszkańcy Białegostoku teraz będą jeszcze mogli więcej się też dowiedzieć o, e, o historii, o idei czterdziestego drugiego Pułku Piechoty.
Teraz bardzo prosiłbym przygotować dłonie, aby jak najbardziej można było bić brawo, bo chciałbym powitać osobę, która chyba najbardziej z nas wszystkich czekała na odsłonięcie tego pomnika. Prezesa Koła czterdziestego drugiego Pułku Piechoty i ich Rodzin, pana Jerzego Kloza.
I co jedno najważniejsze, że człowiekowi lekko jest żyć, jak wspomina, że młodzież to jeszcze podtrzymuje nas tutaj jak można, jak najdłużej. Także trzeba uszanować i smutek, i wesołość. Tak jak Górski kiedyś mówił, piłka jest okrągła, bramki są dwie i trzeba to wszystko uszanować. Dziękuję.
Pan Jerzy Kloza odsłoni nasz pomnik czterdziestego drugiego Pułku Piechoty.
Przyczyną świętego Alojzego, patrona piłkarzy, udziel pomocy wszystkim, którzy Cię wzywają, i zachowaj ich od wszelkich niebezpieczeństw przez Chrystusa Pana naszego.
Teraz i zawsze i na wieki wieków. Pomnik, aby stał na wieki.
Człowiek szczęśliwy, że dożył tej, tej chwili. To jest najważniejsze.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.